Witajcie, moi drodzy, w Q&A. Jak wiecie, wbiliśmy 15 tysięcy, obiecałem, że będzie Q&A, więc wybrałem parę pytań, no ale dobra, to lecimy z tematem. Tomasz zapytał, kiedy Q&A? Właśnie nagrywam. Łukasz zapytał, gdzie można najczęściej spotkać Majesa we Włocławku? W czerwonej latarni. A tak na poważnie, to możecie mnie spotkać niedaleko urzędu miasta i na tym parku lub... <laughs> Jak to w ogóle brzmi, na parku? Ale dobra, niech będzie. W okolicach parku, koło urzędu i ewentualnie Plac Wolności. Czasami tam przechadzam się. Także, no, czerwona latarnia, witam. Jakub zapytał, w szkole byłeś dobrym uczniem, czy bardziej takim przeciętnym? A jak ci się wydaje? Byłem grzeczny. I czy uprawiałem kiedyś jakiś sport? Gram w gry. Tomb Raider. A tak na poważnie. Moje ulubione sporty, które no grałem i czasami jeszcze myślę, że będę grał, to jest koszykówka. Myślę, że odpowiedziałem na twoje pytanie. Lecimy dalej. Dawid zapytał, co cię drażni na YouTubie i czy przeniósłbyś się na inne platformy? Nic mi nie przeszkadza. Moi drodzy, często pojawiają się pytania, czy będzie taka gra, czy będzie taka gra, czy będzie taka gra, czy taka, czy taka, czy taka, czy taka, czy taka. What? Będą różne gry, moi drodzy. Cierpliwości, a może akurat doczekacie się gry, którą chcecie, żeby była na moim kanale, na live. Dawid zapytał, czy będą jakieś spotkania z widzami? Myślę, że tak. Ogólnie planuję na różne takie, powiedzmy, eventy jeździć. <clears throat> Nigdy tego nie robiłem, ale mówię, czemu nie. Także mam nadzieję, do zobaczenia. Grzegorz zapytał, czy zmienię kiedyś koszulę? Grzegorzu, właśnie to zrobiłem. Założyłem moją drugą koszulę. Cieszysz się, nie? A może trzecią albo czwartą założę jeszcze. Mam kilka takich koszul. Pozdrawiam wszystkich. Maciek zapytał, jak długo zamierzasz prowadzić aktywnie kanał? W sensie, czy masz w planach iść do roboty? Kto to wie? Ale jestem dobrej nadziei, że jednak no, kanał mi się rozwinie <clears throat> i będę mógł robić to, co lubię robić. Czyli grać w gry. Tomb Raider.
Maciej zapytał, jaki jest twój ulubiony youtuber? Moim ulubionym youtuberem jest oczywiście Serge the Player. Pozdrawiam. I zapraszam. Mark zapytał, kogo wolę, Nadię czy Tris? A jak myślicie? Obie. Pomaluj twarz na zielono i udawaj Shreka. To miało być pytanie? No cześć, jestem Shrek, witajcie w moim domu. Kamil zapytał, co cię zainspirowało do nagrywania? Mój przyjacielu, po prostu nagrywam już od jakiegoś czasu, tylko że ostatnio dopiero udało mi się tak powiedzmy troszkę wybić na tych polskich YouTubach. Tak? Mogę chyba tak powiedzieć. Po prostu lubię to robić, moi drodzy. Po prostu lubię to robić, mam z tego dobrą zabawę, gram w gry, czyli to, co lubię robić. A to chyba najważniejsze, żeby robić to, co się lubi. Czyż nie? Chyba tak. Marcin zapytał, czy zdałem wszystkie egzaminy zawodowe? Tak, zdałem wszystkie egzaminy. No, powiedzmy, jestem z tego dumny. Ale to nie jest duże osiągnięcie moim zdaniem, bo te egzaminy, ktoś się przyłoży, to zda. Także powodzenia. Szymon i odwieczne pytanie, czy będę grał z widzami, czy będę grał w multiplayery. Myślę, że nadejdą takie czasy, gdzie będę poświęcał jakiś jeden dzień na live'ie, gdzie przykładowo będę grał z widzami, czy nawet 2 dni. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie w praniu. A póki co, no na razie skupimy się na normalnym prowadzeniu, czyli single player raczej. Także no, chyba odpowiedziałem na wasze pytanie, na twoje pytanie. Bo może więcej osób chciało to zapytać. No ale okej. Kamil zapytał o moją topkę gier. Jeżeli chodzi o takie moje top 3 gier, to na pierwszym miejscu jest oczywiście saga Gothica, później jest saga Wiedźmina i na trzecim miejscu saga The Elder Scrollsów. Są to powiedzmy 3 sagi, które najbardziej lubię i jeżeli chodzi o powracanie do gier, to myślę, że do tych 3 sag często w ciągu roku powracam mimo wszystko. Przynajmniej do niektórych części powiedzmy sag. Janek zapytał, nie wiem, czy to można uznać za pytanie, co sądzisz o swoich widzach? Ja jestem bardzo zadowolony ze swoich widzów. Nie mam im nic do zarzucenia, są w porządku. Może zdarzają się osoby, które no nie powinny mnie znaleźć, ale tak to myślę, że większość jest ogarnięta i kulturalna. Zresztą mamy, no bądźmy szczerzy, kilka przedziałów wiekowych, które no jest u mnie na kanale. Cieszy mnie fakt, że no póki co utrzymujemy ten spokój na czacie, na live'ach.
I myślę, że no nie jest tak źle. Tak jak mówię, no taka prawda, bez widzów byłbym nikim, więc no widzów trzeba szanować. Ja ich oczywiście szanuję, staram się odpowiadać na wszystkie pytania, jak są live'y i przywitam się i tak dalej. Wiadomo, no nie dam rady czasami wszystkiego odczytać, więc nie obrażajcie się na mnie. Dziękuję. Kacper zapytał, który dodatek do Wiedźmina 3 podoba Ci się najbardziej? Krew i wino czy Serce z kamienia? Mi się najbardziej podoba dodatek Krew i wino, dlatego że mamy tam piękne tu są, które naprawdę tu są, dobra. Powiedzmy, mamy ładną krainę, taką bajkową, można rzec. I no, jest tam jedna taka perełka, jeżeli chodzi o zadanie poboczne z naszą płoteczką. Co niektórzy wiedzą chyba, o co chodzi. No i moi drodzy, zbliżamy się już do końca Q&A. Na koniec zostawiłem sobie taki dłuższy temat troszkę do wypowiedzi, bo no, Paweł rozpisał się tu troszkę. Dlaczego marnuję czas przed kompem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie będę tego całego czytał, bo troszkę by mi to zajęło. Ale powiem tak. Ja nie sądzę, że marnuję czas. Bo robię coś, co no niektórych, powiedzmy, w jakimś stopniu uszczęśliwia. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, że po prostu sprawia im to przyjemność oglądając mnie, tak? Nie mam żadnej deprechy czy innego czegoś takiego, że o, załamię się, przytyję i umrę i tak dalej. Nie, moi drodzy, nie ma czegoś takiego. Ja cieszę się, że mogę pobawić się właśnie w YouTube, że oglądacie mnie, że jest nas tyle na live'ach, że no już mamy 15 tysięcy subskrypcji na kanale, naprawdę, rozwijamy się i tak dalej, i tak dalej. A poza tym, no przecież kto mówił, że nie mogę sobie pracować również? Przecież mogę równie dobrze iść do pracy, a mimo wszystko live'y i tak by były wieczorem, myślę. Nie byłoby problemu wtedy. Wiadomo, człowiek by trochę był zmęczony po robocie, ale to też nie stoi na żadnej przeszkodzie. Tak mi się wydaje. A poza tym to tak samo jak porównywać powiedzmy dorosłe osoby, które pracują, a przykładowo siedząc w domu oglądają sobie na przykład telewizję, tak? To tak samo jak oglądanie live'ów i tak dalej. No, to można też określić jako marnowanie swojego czasu. Tak samo jak siedzimy przed komputerami, oglądamy live'y czy gramy w gry, to też tracimy czas. No fakt, czas leci nieubłagalnie i tak dalej. Ale no trzeba czerpać z tego radość, moi drodzy. No i zakończmy w tym dobrym, powiedzmy, duchu tego Q&A. Mam nadzieję, że wam się podobało. Może trochę nieuczesany i tak dalej, ale co tam. Trudno, żeby Q&A tylko było ładnie nagrane. Myślę, że no, odpowiedziałem na większość pytań, więcej nie widziałem, bo odświeżałem przed chwilą. No a najwyżej kolejne Q&A. Zadawajcie pytania w komentarzach pod tym odcinkiem. To pomyśli się w przyszłości może nad kolejnymi Q&A-ami. I tyle. I dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że troszkę chociaż się uśmieliście, bo były tam takie, powiedzmy, fajne momenty, gdzie troszkę się pobawiłem efektami. Może nie jest to jakieś perfekcyjne Q&A, nie mam jakiejś super kamerki i tak dalej, ale chcieliście Q&A, obiecałem, więc jest. Więc dziękuję wam za bycie po prostu, za bycie, za wspieranie tego, co robię i za te wszystkie subskrypcje. Jak i witam oczywiście wszystkich nowych subskrybentów. Dziękuję wam. Dziękuję. I trzymajcie się.